Środek tygodnia, dużo nowych widzów przybyło, także dla tych, co są nowi, to mm, ja jestem matematykiem, skończyłem studia matematyczne, pasjonuję się matematyką i czasami włączam sobie różne zadania, różne zadania. Bardzo się cieszę, jak zrobię jakieś zadanie, nagram to zadanie i jeszcze podwójnie się cieszę, jeśli ktoś coś z tego będzie mógł wynieść dla siebie, także to jest wtedy bardzo satysfakcjonujące. Nagrałem też odcinek Q and A, do którego zapraszam, żeby obejrzeć. No ale dzisiejszy odcinek, jeden z moich, powiedziałbym, ulubionych działów. Nie trenowałem go bardzo dużo, nie tre-, nawet, nawet nie trenowałem go praktycznie w ogóle. Polega na kolorowaniu. Na, na, yy, to jest to, jest to, są to zadania z szachownicami yy, i, i polegają na kolorowaniu tych szachownic. Jeśli to, to też są takie zadania, że jeśli ktoś nie zna apa-, aparatu, yy, w sensie nie, nie zna metody, jak yy, postąpić, to będzie mu bardzo ciężko rozwiązać takie zadanie. No i dzisiaj, dzisiaj postaram się pokazać Wam taką metodę. I pierwsze zadanie, otworzyłem sobie mm, bardzo fajny P D F. Tu, tutaj macie detale, jak można znaleźć ten, ten P D F w sieci. Przypadkowo na niego natknąłem i e, spojrzałem na te zadania i pomyślałem, zapowiada się fajnie. E, więc od, od razu właśnie włączyłem e, telefon i, i, za, i zobaczmy. Rozwiązanie. E, na razie nie patrzymy na rozwiązanie, bo pierwsze zadanie znam. Zdążyłem je przeczytać i to zadanie znam. Tabliczka czekolady osiem na osiem. Jaka jest minimalna liczba łamań, po której otrzymamy pojedyncze kawałki? Jak mam jedną tabliczkę, to mam jeden kawałek. Zrobię jedno łamanie, to dostanę dwa kawałki. Zrobię drugie łamanie, dostanę trzy kawałki. Zrobię trzecie łamanie, dostanę cztery kawałki. No i zrobię sześćdziesiąte trzecie łamanie, to dostanę sześćdziesiąt cztery kawałki. Czyli jest wzajemność jednoznaczna pomiędzy łamaniem a kawałkami. No i taka jest też odpowiedź, czyli sześćdziesiąt trzy łamania, żeby mieć, żeby mieć sześćdziesiąt po pojedyncze kawałki, czyli sześćdziesiąt cztery kawałki. No, zadanie bardzo ciekawe, także yy, rozwiązanie również, jak widzicie, można zawrzeć w jednym zdaniu. Dobra, zobaczymy, jakie jest kolejne. Yy, też, też je przeczytałem, nie zastanawiałem się nad tym. Yy, część pamiętam jeszcze z czasów liceum, jak, jak patrzyłem na te zadania. Ćwiczyłem to może za duże słowo, jak patrzyłem sobie na rozwiązania tych zadań, to część spróbuję sobie przypomnieć i zrobimy na bieżąco. Właśnie nie wiem, czy mogę nawet wyeksportować to, tego P D F, ale nie, nie szkodzi. Dobra.
No to tak, niech każdy sobie za-, zapauzuje i niech podejmie próbę. W szachownicy o wymiarach osiem na osiem usunięto dwa przeciwległe narożne pola. Czy pozostałe sześćdziesiąt dwa pola można pokryć trzydziestoma, trzydziestoma jed-, trzydzie-, pokryć ilością trzydzieści jeden, po prostu po, pro, trzydziestoma, nie wiem jak przeczytać to w sumie. Czy można pokryć prostokątami, których będzie trzydzieści jeden o wymiarach dwa na jeden? E, czy pozostałe sześćdziesiąt dwa pola można pokryć prostokątami dwa na jeden? E, no oczywiście, że nie, nie można. Dlaczego? Bo dwa przeciwległe narożne pola w szachownicy mają ten sam kolor. Jeśli wezmę lewy i prawy, to będę miał lewy dolny, prawy górny będę miał dwa czarne, lewy górny, prawy dolny będę miał dwa białe. Jeśli usunę te dwa, no to zostanie mi trzydzieści dwa czarne i trzydzieści białe lub na odwrót, trzydzieści dwa białe i trzydzieści czarnych. No i, a każdy taki prostokąt o wymiarach dwa na jeden przykrywa dokładnie jedno pole białe i jedno pole czarne. Więc jakbym miał użyć trzydzieści jeden takich prostokątów, to one miałyby dokładnie pokryć trzydzieści jeden białych i trzydzieści jeden czarnych pól. Na tyle na szachownicy nie mam, bo wziąłem dwa, yy, dwa pola tego samego koloru. No i takie prawdopodobnie jest też rozwiązanie. Nie można. No właśnie, kolorujemy szachownicę. Wycięte pola mają ten sam kolor. Dobra, zadanie trzecie. Czy szachownicę osiem na osiem można obskoczyć ruchem konika szachowego? To też jest bardzo standardowe zadanie. Stając, to są łatwe zadania do tej pory. Stając na każdym polu dokładnie jeden raz, jeśli startujemy z lewego dolnego pola i kończymy w prawym górnym, czyli startujemy tutaj, startujemy tutaj i kończymy tutaj. I tu trzeba zauważyć, też prośba do wszystkich, w szczególności licealistów, bo to może to nie jest zadanie typowe na, no absolutnie to nie jest zadanie typowe na maturę, ale to bardzo mocno poszerzy horyzonty. Jeśli, jeśli pomyślimy nad tym piętnaście minut, trzydzieści minut, to bardzo mocno poszerzy horyzonty. Dobra, wracamy do zadania, do rozwiązania. Już tłumaczę, bo to zadanie akurat też pamiętam. Obskoczyć ruchem konika szachowego. Wiadomo, jak, jak skacze konik. Dwa pola w górę i jedno w prawo. Bądź dwa w prawo, jedno w górę. No i, i tak, no, no wiadomo, wiadomo. Czyli tak, jak raz skoczę konikiem, to z białego zmieniam na niebieskie. Jak drugi raz skoczę konikiem, to z niebieskiego zmieniam na białe. No i przy, zauważam, że przy, przy każdym skoku konikiem zmienia mi się kolor pola. Z białego na niebieskie bądź z niebieskiego na białe.
I jeśli dałoby się obskoczyć wszystkie pola, to bym musiał obskoczyć, to bym musiał wykonać takich skoków sześćdziesiąt trzy dokładnie. No bo na pierwszym polu już stoję, no to tu mam zero skoków. Żeby wylądować na drugim polu potrzebuję jeden skok, żeby wylądować na trzecim polu potrzebuję dwa skoki, na czwartym polu trzy skoki, na piątym polu cztery skoki, no i na sześćdziesiątym czwartym polu sześćdziesiąt trzy skoki. Czyli żeby obskoczyć każde pole, muszę wykonać sześćdziesiąt trzy skoki. A po sześćdziesięciu trzech skokach, yy, jak startuję z białego, to skończę na niebieskim, bo po nieparzystej ilości skoków yy, będę miał przeciwny kolor niż ten, z którego wystartowałem. Czyli jeśli startuję z białego tutaj na dole, no to skończyłbym na niebieskim. Czyli jak startuję z białego, to po sześćdziesięciu trzech skokach nie ma szans, żebym skończył tutaj w prawym górnym, bo on też jest biały, a nie niebieski. Czyli yy, i prawdopodobnie takie samo nie można, konik musi wykonać sześćdziesiąt trzy ruchy, a w każdym ruchu zmienia kolor pola. Dokładnie. O M, czterdzieste pierwsze O M, to to będzie już trudniejsze, mam nadzieję. Myślę, nie mam nadzieję, to nawet mam nadzieję, mam, mam nadzieję, że będzie łatwe, bo jak będzie trudniejsze, to nie poradzę sobie z tym. Z szachownicy o wymiarach osiem na osiem o polach pokolorowanych w zwykły sposób usunięto dwa pola różnych kolorów. Udowodnić, że pozostałe sześćdziesiąt dwa pola można pokryć trzydzieści prostokątami o wymiarach dwa na jeden, których jest trzydzieści jeden. E, tutaj pokażę Wam treść. Ok. I też zachęcam każdego, żeby pomyślał, yy, pomyślał. Zrobimy może tak. I tu już będzie chyba trzeba, trzeba yy, rozrysować sobie. Tak mi się wydaje, że trzeba będzie rozrysować. Z szachownicy o wymiarach osiem na osiem, czyli taką jak tu mamy, o polach pokolorowanych w zwykły sposób usunięto dwa pola różnych kolorów. Także powiedzmy, że usunięto, usunięto te niebieski i usunięto żółty. Może powinien to na inny kolor zamalować. Usunięto niebieski i usunięto żółty. I to da się pokryć prostokątami dwa na jeden, których jest trzydzieści jeden.
To pomysł mój jest taki. Pokryjmy oryginalnie, niech będzie pokryta w ten sposób. Czyli tak, niech, oczywiście to w sensie, co to znaczy oryginalnie pokryta w ten sposób. Szachownicę zwykłą osiem na osiem da się pokryć takimi kafelkami. No to pokryjmy ją tak. Pokryjmy ją tak. No to jest, ich użyłem trzydzieści, trzydzieści dwa kafelki, żeby pokryć szachownicę osiem na osiem. I teraz usuwamy dwa. Usuwamy dwa, dwa pola. Czyli usunęliśmy to pole oraz to pole. No to zdejmujemy ten kafelek i zdejmujemy ten kafelek. Przeciwnych znaków usunęliśmy, tak, zgadza się. Zdejmujemy ten kafelek i ten kafelek. Czyli tutaj, gdzie jest to, nie wiem, czy to dobrze widać, ten fioletowy kolor, to nie ma tutaj kafelka i mam już trzydzieści kafelków, bo dwa usunąłem, czyli trzydzieści tych czerwonych tutaj jest, które pokrywa. I teraz hmm, chciałbym to poprzesuwać. Te dwa kafle czerwone przesunę o jedno, o jedno w górę, nawet nie, żeby dojść z tym na sam dół. Aha, dobra, czyli zostało mi, już, już wiem, czyli zostało mi to pole. Ta szachownica jest akurat takim kolorem narysowana. Tam była lepsza. Chyba nie, to też nie jest dużo lepsza. Dobra, pomysł jest taki, że muszę zakryć jeszcze to pole i to pole. One są różnych kolorów oczywiście, ale są o siebie oddalone, nie muszą być obok siebie, bo gdyby było obok siebie, to kładę jeden kafelek i faktycznie zgadza się, da się pokryć, nie? Także jeśli są oddalone od siebie, to ten kafelek, który leżał tutaj, przesuwam o jedną, o jeden w dół. Czyli ten czerwony, który tutaj leżał, on leży teraz tu, a ta, a ta dziura, która była tutaj, powstała tu. Zaznaczyłem na biało. Tutaj, tutaj powstała ta dziura. I tutaj jest też jedna dziura, którą muszę załatać. A, i teraz będę ten kafelek, który leży tutaj, obrócę i położę go w ten sposób.
to ta dziura, która została, to jest teraz tutaj. I tą dziurę mogę przesuwać do tej. Teraz ten kafelek obrócę w ten sposób i dziura, która została, jest tutaj. I one są dwóch różnych kolorów i kładę trzydziesty pierwszy kafelek tutaj i mam trzydzieści jeden. Czyli trzeba udowodnić, że zawsze tą lukę, która mi zostaje, czyli w tym wypadku to była ta luka albo ta luka, no tutaj i ta luka i ta luka, o, ta luka i ta luka, je mogę tak poprzesuwać, żeby wylądowały obok siebie i mogę przykryć je kolejnym kafelkiem. No i właśnie tu przedstawiam metodę, jak to robić. Jeśli można nawet podzielić to na takie sekcje. Pierwsza sekcja, druga sekcja, trzecia sekcja, czwarta sekcja, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. I teraz tak, gdzieś gdzie usunęliśmy dwa pola te brązowe, tak jak w treści zadania, no to ściągamy dwa kafelki, gdzie, które, które przykrywają te usunięte pola. No to jak ściągnęliśmy te dwa kafelki, to odkryliśmy też te białe pola. No i te białe pola trzeba nakryć. No i te białe pole gdzieś wyląduje, albo w pierwszej, drugiej, trzeciej, albo czwartej sekcji. No i jeśli jest, są w różnych sekcjach, no to można przesunąć ten kafelek tu w tym wypadku o jeden, o jeden w dół i odsłonić ten kafelek. I jak już są w tej samej sekcji, czyli tutaj w, w tym, w tym rzędzie, o, no to tą, tą dziurę można transportować tutaj, tutaj, stąd dotąd, stąd dotąd i one wylądują obok siebie. W każdym z wypadków. Czyli ten kafelek kładę tak, to dziura już jest tutaj, ten od, biały odsłonięty kafelek. A ten kafelek kładę tutaj i, i przeszedłem z tymi lukami do, obok siebie i tu mogę po, położyć trzydziesty pierwszy kafelek i da się pokryć to, tą szachownicę. I to będzie w każdym wypadku. To będzie tak w każdym wypadku. Takie jest moje uzasadnienie. Między wyciętymi polami jest parzysta liczba pól. Parzysta liczba pól. Między wyciętymi jest parzysta liczba pól. To są te wycięte, te brązowe. Jak między nimi jest? Aha, tam jak... Hmm, powiedzmy, że tutaj jest wycięte i tu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zawsze jest parzysta liczba pól. Ok, jak tak sobie tak odgrodzimy. Mhm. Ok, dobre jest to rozwiązanie. Jakiekolwiek dwa pola nie wyjmiemy z tej szachownicy, jest inne to rozwiązanie niż moje. Moje mnie satysfakcjonuje. Mm, a to mówi tyle, że jak wyjmiemy na przykład to pole, To oraz to obok, powiedzmy, no to między nimi jest raz, dwa, trzy, cztery, cztery pola i w nie można, można je zapchać tymi kafelkami. No i tu zawsze będzie parzysta liczba pól. No, to też jest takie, e, powiedzmy, naciągane rozwiązanie, bo skąd, skąd, skąd wiadomo, że jest pomiędzy każdymi dwoma wyciętymi parzysta liczba pól, jak tak odgrodzimy? To trzeba byłoby sobie udowodnić. Jeśli wezmę ten i ten, to nie wiem, że pomiędzy nimi jest parzysta liczba pól. E, na pierwszy rzut oka. Na pierwszy rzut oka nie wiem. Da się to uzasadnić. E, da się to uzasadnić, ale, ale no tu dużo jest pominięte w tym rozwiązaniu, ale faktycznie jest to, jest to fajne rozwiązanie, zupełnie inne od mojego. Moje jest takie z już istniejącego układu, takiego bardziej standardowego, da się przejść do, do tego z wyciętymi polami. Dobra, zadanie piąte. Z szachownicy osiem na osiem, to już masz szesnaście minut ten filmik. Dobrze, no to jeszcze to może zadanie piąte, jeśli się uda, z szachownicy osiem na osiem usuwamy jedno pole, które należy usunąć, aby otrzymaną figurę można było pokryć prostokątami o wymiarach trzy na jeden. Jak mamy trzy na jeden, to pokolorujemy w trzech kolorach. To pokolorujemy w trzech kolorach naszą szachownicę. Może narysujemy sobie na szybko. Będzie chyba nawet lepiej, jak narysujemy tą szachownicę. Nawet w taki sposób. trzy na jeden i kolorujemy szachownicę trzema kolorami. Niech będzie, niech będzie żółty, tu inny, tu inny i tu będzie żółty. Inny, inny i, i żółty. Inny, inny i żółty. Taki jest mój pomysł. Jak mamy trzy, trzy na jeden, no to pomysł jest taki, żeby kolorować na trzy kolory. Nie? To jest taka intuicja na, na początek. Zielony weźmy, tu, będzie, tu będą zielone. No to mamy pokolorowaną naszą szachownicę na trzy kolory. Trzeba policzyć, jak to jest. Jednych będzie więcej niż innych. Zaraz zobaczymy, których. Żółtych jest żółte Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwadzieścia jeden. Żółtych jest dwadzieścia jeden. Zielonych, pod każdym żółtym jest zielony, oprócz tego, tego, czyli zielonych, oprócz tego, tego, ale tutaj jest yy, o zielony, zielonych jeden więcej, więc zielonych będzie dwadzieścia dwa. Tu zielonego brakuje, czyli tu zielonego brakuje, czyli jest dziewiętnaście. dwadzieścia jest dwadzieścia jeden, zielonych jest dwadzieścia jeden, zielonych jest dwadzieścia jeden i białych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia. Nie, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, siedem. Też dwadzieścia jeden. To zielonych musi być więcej, tak? Tak, zielonych jest dwadzieścia dwa. Miałem rację. Zielonych jest dwadzieścia dwa. Dobra, no to każdy taki prostokąt, yy, taki prostokąt trzy na jeden przykrywa dokładnie yy, trzy różne kolory. Nieważne jak go ułożymy. Yy, jaki był, jakie było polecenie? Z szachownicy mamy jedno pole, które należy usunąć, aby otrzymaną figurę można było pokryć takimi prostokątami trzy na jeden. No to wi- wiadomo, że jedną z zielonych trzeba usunąć. Jedną z zielonych trzeba usunąć. Jedną z zielonych trzeba usunąć. Ta, to, usunięcie, to usunięcie raczej mi nic nie da, bo będę miał wtedy jakieś takie możliwości. Tu już, tutaj może. Tu już raczej te brzegowe nie będą. Jakbyśmy tak po prostu ustawili i którąś zieloną ominęli. Nie, to nie możemy. Może tą na środku ominiemy.
Nie. Bardziej symetrycznie. O, mamy rozwiązanie, mamy rozwiązanie. I to już da się pokryć. Czyli to jest przykładowe pokrycie. Czyli trzeba usunąć to, tą zieloną. Tą zieloną trzeba usunąć, czyli trzy próby wystarczyły. Z szachownicy osiem na osiem usuwamy jedno pole, które pole, pole należy usunąć, aby otrzymaną figurę można było pokryć. No to należy usunąć to pole, żeby dało się pokryć. Dokładnie. Zielone, żółte, nawet te same kolorowanie użyli co ja. I są cztery, oczywiście są cztery. I przykładowe jest takie, prawie jak moje. Chyba nawet identyczne jak moje. Kolejny z O M. dwadzieścia trzy minuty ma filmik. To zostawiamy sobie do przemyślenia mm, samemu. Zadania z kolorowań, kolorowań szachownic są, są super. To zadanie też ja, na, ja nad nim na pewno pomyślę. A na dzisiaj, na, na ten filmik to już kończę.